Witajcie, witajcie bardzo serdecznie. Witam Was w raporcie wojennym Wojna na Ukrainie. Dzisiaj to, co wydarzyło się pomiędzy dwudziestym ósmym lipca a trzydziestym lipca. Nim przejdziemy oczywiście do raportu, wielka prośba do Was o wsparcie. Pamiętajcie o subskrypcji, lajkowaniu, komentowaniu, bo dzięki Wam ten kanał się rozwija. Dzięki temu mogę rozwijać swoją też pasję. Słuchajcie, przejdźmy na mapę Ukrainy. Jesteśmy na mapie Ukrainy, słuchajcie, dzisiaj króciutko tylko, bo mamy informację o tym, że Niemcy przekazali nowy pakiet pomocy oczywiście dla Ukrainy, w tym dziesięć czołgów Leopard jeden. Mamy też informację, że samoloty F szesnaście są już na Ukrainie, ale z mniej ciekawych i mniej optymistycznych informacji mamy informację, że Ukraina do końca roku będzie mogła wykorzystać jednorazowo dziesięć samolotów, bo ma dziesięciu przeszkolonych pilotów. Będzie miała dziesięciu, przepraszam, przeszkolonych pilotów. No, nie jest to dużo, natomiast stara się wykorzystywać to lotnictwo, które ma tak naprawdę, bo wiemy, że cały czas trwają tutaj modyfikacje uzbrojenia i coraz więcej samolotów no, przenosi zachodnie uzbrojenie. Słuchajcie, przejdźmy na mapę Ukrainy, a dokładnie już do raportu. Odcinek charkowski i zaczynamy. Jesteśmy na odcinku charkowskim. Co ciekawe, nim zaczniemy omawiać sytuację na tym odcinku frontu, a dokładnie na dwóch sektorach, mamy informację, że w Wołczańsku pojawił się sam prezydent Zełenski, który odwiedził żołnierzy, wręczył odznaczenia. Natomiast <laughs> był bardzo blisko linii i gdyby taki przeciek poszedł, to podejrzewam, że Rosjanie nie mieliby litości i tutaj zaatakowaliby. Natomiast było to dobrze tutaj maskowane, informacja nie wyszła, więc no, mamy jego pobyt odfajkowany w Wołczańsku. Ale przejdźmy do walk. Walki w rejonie miejscowości Głębokie, gdzie Rosjanie cały czas próbują utrzymać miejscowość, Rosj- a strona ukraińska próbuje ją zdobyć. Słuchajcie, walki też na kierunku Lipsy, więc tutaj cały czas mamy takie starcia. Jeżeli chodzi o kierunek wołczański, Rosyjskie natarcia w kierunku Staricy oraz samym Wołczańsku. Słuchajcie, sytuacja w Wołczańsku jest bardzo dynamiczna. Raz tutaj stroną atakującą jest strona ukraińska, raz jest stroną atakującą jest strona rosyjska, która tutaj próbuje cały czas nacierać, i strona ukraińska, która cały czas próbuje kontratakować i wydzierać kawałek po kawałku części północnej dzielnicy Wołczańska. Słuchajcie, no sytuacja jest bardzo taka patowa. Mówi się, że Rosjanie będą mogli wyciągnąć z części jednostek z tego odcinka frontu. Natomiast jak będzie, to się okaże, zobaczymy. Wszystko przed nami. Przejdźmy na odcinek kupiański. Jesteśmy na odcinku kupiańskim. Słuchajcie, tutaj walki na kierunku Synkiwki, Petropawliwki, Stepowej Nowosilewki oraz Piszczane. Tutaj w rejonie Piszczane Rosjanie nacierają w kierunku wzgórz. Tak jak powiedziałem, oni muszą tutaj próbować zdobyć te wzgórza, żeby iść dalej w kierunku rzeki. Bez tego nie ma szans tutaj nic więcej osiągnąć. Walki cały czas są, tutaj dość intensywny też ogień artylerii, natomiast bez istotnych zmian dla linii frontu. Przejdźmy na odcinek południowy. Jesteśmy na odcinku południowym, słuchajcie, tutaj mm, zmiany, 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 zmiany. Pojawiły się elementy mm, nowych jednostek, natomiast walki w rejonie Stelmachiwki, tutaj Rosjanie cały czas próbują nękać pozycje rosyjskie, natomiast w rejonie Makijewki pojawiły się pododdziały sto siódmej Brygady Obrony Terytorialnej oraz mamy tutaj pewne zmiany w roszadach, więcej w następnym odcinku, natomiast walki też w rejonie Makijewki oraz w rejonie Terny Jampoliwka. Tutaj aktywniejszą stroną są wojska ukraińskie, które stopniowo wydzierają ten teren, szturmują. Takie działanie szturmowe też prowadzi trzecia Brygada Szturmowa, która tutaj dość intensywnie też pracuje. Natomiast walki też w lesie, w lesie serebrańskim, tutaj obie strony dość aktywne, chociaż walki w samym masywie leśnym dość intensywne, natomiast bez istotnych zmian dla linii frontu. Przejdźmy na odcinek sywierski. Jesteśmy na odcinku sywierskim. Słuchajcie, tutaj walki w rejonie Biłochoriwki, tutaj jest bardzo zacięte walki w rejonie Biłochoriwki, Wierchokamianki, Spirnego. E, Tutaj kierunek Waimki też atakowany oraz Rosjanie umocnili się na północ od Rozdaliwki, nacierają w kierunku Siewierska. Tak jak powiedziałem, no, ataki już na wzgórza, tak jak przewidywałem, w sumie ten kierunek tutaj dla Rosjan jest bardzo obiecujący. Zdobycie tych wzgórz tak naprawdę będzie im otwierał drogę już do południowych przedmieść e, Siewierska, chociaż mamy do pokonania około ośmiu kilometrów. No zobaczymy, jak to będzie się kształtowało w tym rejonie frontu. Walki naprawdę dość dynamiczne. Rosjanie tutaj dość aktywnie działają na kilku kierunkach, wiążąc siły ukraińskie, które tak naprawdę zgrupowanie Siewiersk, przynajmniej ja je tak nazywam, no może mieć tutaj problemy z manewrowaniem odwodami i z manewrowaniem siłami po liniach wewnętrznych. Przejdźmy na odcinek bachmucki. Jesteśmy na odcinku bachmuckim, a dokładnie już Czasy Jaru, możemy tak powiedzieć, bo bliżej nam do Czasów Jarów niż do Bachmutu. Natomiast walki, walki w rejonie Kaliniwki, Rosjanie sforsowali kanał właśnie w rejonie Kaliniwki. Tutaj ta część kanału jest sucha, natomiast no, samo, samo ukształtowanie terenu sprzyjało tutaj obrońcom. Rosjanom udało się sforsować kanał, napotkali od razu kontrataki ukraińskie, które wyrzuciły ich za kanał ponownie i tutaj ta linia się ustabilizowała. Podejrzewam, że Rosjanie będą próbowali kontynuować tutaj działania nie tylko na północnym odcinku Czasów Jaru, ale też na południowym, żeby tutaj wiązać na szerokim froncie. Spodziewałbym się tutaj dalszego atakowania w rejonie Hryhoriwki, wyrzucenia strony ukraińskiej z tego rejonu i otwarcia sobie drogi na północ od Czasów Jaru. Sam Czasiw Jar bardzo mocno atakowany, bombardowany. Walki w rejonie na południe od Krasnego oraz Kliszczejówki. Tutaj Rosjanie też prowadzą działania ofensywne. Przejdźmy na odcinek Gorłówki. Słuchajcie, walki tutaj dość intensywnie na dwóch sektorach, właśnie Gorłówki oraz Oczeretynę. Skoncentrujmy się pierwsze na kierunku właśnie Gorłówki, a dokładnie rejonu Torecka i Drużby. Walki piwdynne, tutaj strona ukraińska prowadziła kontrataki. Co ciekawe, te kontrataki miały nawet sukces, natomiast to był chwilowy sukces. Rosjanie nie tylko odbili utracone pozycje, natomiast poszerzyli sektor, wdzierając się do większej części Piwdynnego i tutaj zbliżając się już do samego Torecka. Dzisiaj informacje z tego rejonu są dość dynamiczne, natomiast walki cały czas tutaj trwają. Szturmowanie, jest filmik, mam nadzieję, że go zobaczycie, z działań kompanii szturmowej Omega, jednostek specjalnych, które tutaj odbijały pozycje. Mamy naprawdę tutaj bardzo dynamiczną sytuację. Zacięte walki w rejonie też New Yorku, gdzie Rosjanie też próbują cały czas atakować. Natomiast mam wrażenie, że bardziej stabilna sytuacja w New Yorku, jeżeli tak to mogę nazwać, niż na samym kierunku Torecka. Przenieś, przeniesiemy się teraz na odcinek Oczeretyny i, i, i Progresu, bo tutaj no, sytuacja stała się bardzo, bardzo dynamiczna. Po włamaniu Rosjan, zdobyciu Wowczy oraz Progresu, Rosjanie wdarli się w pozycje ukraińskie, docierając pod miejscowość Wesołe oraz Fedoriwkę. Tutaj dalej jest Iwaniwka, tutaj jest Fedoriwka. Natomiast przez te ostatnie kilka dni, może dlatego, że podciągnięto dwie brygady Gwardii Narodowej drugą oraz sto pięćdziesiątą pierwszą, to są, pamiętajcie, elementy, to są zgrupowania prawdopodobnie bojowe, pozwoliło stronie ukraińskiej wyhamować ten postęp, natomiast nie udało się go całkowicie zatrzymać. Rosjanie cały czas na samym tym kierunku donieckim odnoszą sukcesy, ta pełzająca, jak to <laughs> pułkownik Lewandowski mi powiedział przez telefon, pełzająca ofensywa przynosi efekty w postaci tego terenu, który jest zdobywany. Natomiast mamy pewne spowolnienie. Czy, czy coś się za tym więcej pojawi? Raczej nie. Na pewno prawdopodobnie na dziewięćdziesiąt dziewięć procent z frontu wycofana chwilowo trzydziesta pierwsza, czy elementy trzydziestej pierwszej, które przechodzą reorganizację. Natomiast strona ukraińska tutaj wprowadziła dwie brygady, które mają ustabilizować sytuację. No, sytuacja samej czterdziestej siódmej, która prowadzi działania od wielu, wielu miesięcy, jest naprawdę chyba na resztkach oparów jedzie. Tutaj no, wprowadzenie tych dwóch brygad, jakby nie patrzyć, to nie są to brygady obeznane z doświadczeniem bojowym, bo sto pięćdziesiąta pierwsza jest z ostatniego formowania pierwszą brygadą, która tutaj działa, natomiast samo jej wejście może wspomóc. Pytanie, na ile oni się formowana chyba bodajże w grudniu dwudziestego trzeciego, przez wiele miesięcy szturm tutaj ćwiczyła i, i tutaj zdobywała pewne doświadczenie, natomiast jest to jej pierwsze działanie na froncie i to tylko pokazuje, że tak naprawdę strona ukraińska no nie ma zbyt wiele możliwości odwodów. Wprowadzenie drugiej brygady Gwardii Narodowej też pokazuje, że to jednostki, które zostały wyciągnięte tak naprawdę z głębokiego zaplecza, bez doświadczenia bojowego. Natomiast jaki jest skład tych brygad, jeżeli chodzi o nowych żołnierzy, ilu tam jest weteranów, czy też żołnierzy z innych jednostek oddelegowanych, czy przeniesionych do tworzenia tych brygad, tego nie wiem. Natomiast no, efekty są takie, że Rosjanie w ciągu dwóch dni uzyskali oczywiście dalszy postęp na tym, na tym odcinku, ale to nie jest postęp taki jak, jak przy zdobywaniu Wowczy i Progresu tutaj, gdzie w jeden dzień zrobili ponad dwa kilometry, to to jest jak na warunki tej wojny bardzo, bardzo dużo. Tym bardziej zobaczymy, jak będzie się rozwijała ta sytuacja tak naprawdę w najbliższych dniach. Czy, czy strona ukraińska prześle tutaj, czy wprowadzi na linię pododdziały trzydziestej pierwszej, które ochłoną tutaj, odpoczną troszeczkę. Natomiast bardzo martwi mnie sytuacja czterdziestej siódmej, która tak naprawdę, no, no i sam kierunek Pokrowska daje bardzo, bardzo duże tutaj pole, więc bardzo jestem ciekawy. Mamy tutaj związanie ukraińskich sił w samym w czubku tego woreczka. Na północy od, od Konstantynówki mamy Czasy Jar, bardzo silny nacisk. Tutaj mamy też bardzo silny nacisk właśnie na kierunku pokrowskim. No, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jestem bardzo ciekaw, jak będzie dalej przedstawiała się sytuacja na tym odcinku frontu. Przejdźmy na odcinek Awdijiwki. Jeżeli chodzi o ten rejon frontu, mamy tutaj dalsze postępy w rejonie Nowoseliwki pierwszej. Rosjanie zdobyli całkowicie prawie tą miejscowość. Mamy kierunek tutaj rosyjskich ataków w kierunku Wowczy na przyczółku. No i mamy też rosyjskie działania w rejonie Nataliowego na Karliwkę. Tutaj też Rosjanie atakowali. Jeżeli chodzi o ten odcinek frontu, to tyle. Przejdźmy na odcinek południowy, czyli linii A T O. Jesteśmy na odcinku południowym. Słuchajcie, tutaj bardzo ciekawa sytuacja, bo Rosjanie cały czas walczą o Krasnohoriwkę. Walki w tym skrawku jeszcze tak naprawdę są bardzo zacięte. Rosjanie próbowali atakować wzdłuż rzeczki, powiedzmy północnym brzegiem. Spotkało się to z akcją jednostek ukraińskich oraz, co ciekawe, elementów pięćdziesiątej dziewiątej Brygady, które po pewnych zawirowaniach jednak walczy bardzo dość, dość stabilnie na tym swoim odcinku i dodatkowo jest w stanie udzielać wsparcia pododdziałom ukraińskim walczącym w Krasnohoriwce. Tutaj oczywiście jednostki dronowe wsparły tą obronę. Odparty atak rosyjski, zniszczonych sporo sprzętu. Podobne rzeczy właśnie w rejonie Paraskowiejki, Konstantynówki, gdzie no, strona rosyjska straciła znowu sporo sprzętu. Atak odparty przez siedemdziesiątą dziewiątą, która tutaj dość świetnie sobie radzi na tym odcinku frontu. Zresztą walki, walki bardzo, bardzo zaciekłe na kierunku Kurachowego. Rosjanie cały czas próbują zrolować tą ukraińską obronę właśnie w tym, jak to się ładnie nazywa, trójkącie. E, wyleciała mi nazwa, była to nazwa przeklętego trójkąta, tak. Kurachowe, Wuhledar, Marinka. Tak, Kurachowe, Wuhledar, Marinka, z czego Marinka już zdobyta, Wuhledar i Kurachowe jeszcze nie. Zwinięcie ukraińskiej obrony w tym sektorze frontu no, może być naprawdę bardzo duże konsekwencje dla strony ukraińskiej. Słuchajcie, przejdźmy na Zaporoże.
Jeżeli chodzi o ten odcinek frontu, mamy walki w rejonie Wełyki Nowosiłki oraz Orichowe. Strona ukraińska ostrzelała rejon na północny zachód od Tokmaku, natomiast w rejonie Hulajpole Rosjanie zbombardowali z użyciem bomb, bomb kabów, które zostały wrzucone na miasto. Przejdźmy na odcinek Wełyki Nowosiłki. Jesteśmy na odcinku Wełyki Nowosiłki. Słuchajcie, tutaj mamy dość zacięte walki. Rosjanie po zdobyciu Staromajorskiego Urożajne próbują dalej nacierać na kierunku północnym, kierunek Makariwki, poszerzając jednocześnie też działania na kierunku wschodnim od Urożajny. Mamy tutaj też dość aktywne działania ukraińskich dronów, które atakują też tutaj zaplecze rosyjskie w tym sektorze. Działania artylerii oraz rozpoznawcze w rejonie Pryjutnego po jednej i drugiej stronie. No, sytuacja tutaj po utracie tych miejscowości jest, jest dość ciekawa, bo kroi nam się znowu rosyjskie natarcia w kierunku północnym na Makariwkę. Natomiast jak informowali weterani walk z oddziałów pięćdziesiątej ósmej Brygady Zmotoryzowanej, Rosjanie naprawdę działają tutaj dość, dość aktywnie, niszcząc wszystko na swojej drodze. Jak twierdzili żołnierze do pięćdziesiątej ósmej, wszystko, co istniało, zostało zniszczone, zburzone, wszystkie piwnice poniszczone i, i kilka okopów, które zostały, że tak powiem, stworzone, zostało od razu zniszczone przez ukraińską, przez, przepraszam, rosyjską artylerię i tak naprawdę były problemy z obroną. Jest problem z obroną, natomiast na ten moment sytuacja jest w miarę stabilna na tym sektorze frontu. Przejdźmy na odcinek Werbowe, Robotyne Werbowe. Jeżeli chodzi o ten odcinek frontu, mamy tutaj walki w rejonie Robotyne, gdzie Rosjanie nacierają na kierunku północnym oraz północno-wschodnim oraz z rejonu Werbowego na zachód. Co ciekawe, na tyły głębsze przeniesiono sto osiemnastą, która ma nowe logo, prawdopodobnie będzie uzupełniana, została wyciągnięta, natomiast prawdopodobnie grupa batalionowa dalej siedzi jako odwód w tym rejonie frontu. Przejdźmy na odcinek chersoński. Jesteśmy na odcinku chersońskim. Słuchajcie, tutaj cały czas rosyjski ostrzał północnego prawego brzegu Dniepru, od ujścia aż przez Chersoń i szereg innych miejscowości. Mamy też dronowanie, czy udział ukraińskich dronów i artylerii w rejonie Ołeszek, gdzie tutaj były atakowane cele po stronie rosyjskiej. Natomiast brak większych działań, oczywiście walk, większych walk, bo działania cały czas mamy na Dnieprze oraz na wysepkach, gdzie grupy się ścierają, natomiast większych walk nie notowano na tym odcinku, czy nie zanotowano na tym odcinku frontu. Słuchajcie, jeżeli chodzi o ten raport, to tyle. Pamiętajcie o subskrypcji, lajkowaniu, komentowaniu. Bardzo Wam będę wdzięczny. Możecie też zostać patronem na YouTubie lub na Patronite, do czego zachęcam. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!